Głośno mówią o swoich problemach. Dzisiaj odbyła się sesja osób niepełnosprawnych. Jarosław Lewandowski, dzień dobry, zapraszam na główne wydanie Zbliżeń.
Zaczyna się pakować miejsce, miejsce do pakowania.
Żeby też osoby niepełnosprawne mogły skorzystać z kultury, jaką nasze miasto oferuje.
Po interpelacjach widzimy, że coraz szybciej, coraz sprawniej udaje nam się pozytywnie te interpelacje rozpatrywać.
O tym za chwilę, a co jeszcze dzisiaj w zbliżeniach? Zobaczmy. Zmiany w bydgoskim oddziale Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Pan Radosław Kantak został powołany na pełniącego obowiązki dyrektora.
Na S pięć prace stanęły w miejscu. Na obwodnicy Inowrocławia idą pełną parą.
Jestem mocno zaniepokojona, kiedy my w ogóle ruszymy.
Głosowanie Senatu U M K w sprawie statutu uczelni.
Nie będzie już klinik, oddziałów klinicznych.
Projekt dokumentu budził wiele kontrowersji.
Nowy statut w żaden sposób nie ogranicza tej autonomii.
Matematyka na egzaminie ósmoklasistów.
Stresuję się trochę, ale to jest taki umiarkowany stres.
Przed dyrektorami szkół kolejne wyzwanie – klasyfikacja maturzystów. Radosław Kantak, dyrektor Gdańskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, od dziś pełni także obowiązki dyrektora Bydgoskiego Oddziału. Nowy szef drogowców był zaangażowany między innymi w budowę drogi ekspresowej S trzy oraz autostrad A jeden i A cztery. Przed nim kolejne poważne zadanie – nadzór nad budową S pięć w regionie, która na kilku odcinkach w ostatnich tygodniach stanęła w miejscu.
W Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Gdańsku jest dyrektorem. W Bydgoszczy został pełniącym obowiązki szefa drogowców. Ma doświadczenie, bo przy budowie dróg pracuje od blisko dwudziestu lat. Radosław Kantak pokieruje bydgoskim zespołem Generalnej Dyrekcji, ale przed nim niełatwe zadanie. Nowy szef musi zmierzyć się z budową ekspresowej piątki, która na niektórych odcinkach drogi stanęła w miejscu.
Jestem mocno zaniepokojona, kiedy my w ogóle ruszymy, kiedy ten cały ciąg będzie udostępniony.
Do północy firma Impresa Pizzarotti miała czas na zrealizowanie zaleceń Generalnej Dyrekcji. Włosi dostali ultimatum: albo wezmą się do pracy, albo będą musieli zejść z placu budowy. Chodzi o trzy odcinki Eski: Nowe Marzy Dworzysko, Dworzysko Aleksandrowo i Białe Błota Szubin.
Nie będę ukrywał, że no nie jesteśmy jakby zadowoleni tutaj z postępu robót.
i tego, co, co obecnie dzieje się na budowie. No niemniej jednak wykonawca miał do piętnastego kwietnia czas. My teraz przez najbliższe tutaj dni będziemy dokładnie sprawdzać, czy te wszystkie punkty, które miał zrealizować, zostały zrobione.
Sprawdzać będą inżynierowie budowy, którzy już wyruszyli na kontrolę poszczególnych odcinków. Inspekcja ma trwać kilka najbliższych dni. Jeśli ocena będzie negatywna, to inwestor nie wyklucza zerwania umowy. To z kolei opóźni oddanie całej S pięć do użytku nawet o kilka lat. Impresa Pizzarotti w oświadczeniu przesłanym do naszej redakcji zapewnia, że nie zakłada takiego scenariusza.
Spółka Impresa Pizzarotti dokłada wszelkich starań w celu spełnienia swoich zobowiązań, uwzględniając obecną sytuację rynkową, na którą składają się między innymi trudności w pozyskaniu siły roboczej i podwykonawców. Problemy te są znane zamawiającemu Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, z którym wykonawca prowadzi rozmowy mające na celu wypracowanie rozwiązania pojawiających się trudności.
Już we wrześniu tego roku ma zakończyć się inna ważna drogowa inwestycja – budowa obwodnicy Inowrocławia. Kierowcy czekają na ten moment z niecierpliwością. Obecnie dojeżdżając z Bydgoszczy do Inowrocławia, korzystają z drogi krajowej numer dwadzieścia pięć, w godzinach szczytu często zakorkowanej. Sytuację ma poprawić budowany fragment obwodnicy miasta. Chodzi o odcinek między Sławęcinkiem a Latkowem. Ten niewielki fragment drogi pozwoli kierowcom jadącym z Bydgoszczy w kierunku Torunia i odwrotnie ominąć Inowrocław. To niemal pięciokilometrowy odcinek. Budowa trwa, a prace, jak zapewniają wykonawcy, prowadzone są zgodnie z planem. Kierowcy przejadą całą obwodnicą już za pięć miesięcy.
Nie da się ukryć, że ułatwi to życie zarówno mieszkańcom Inowrocławia, jak i gmin ościennych, no i poza tym wszystkim mieszkańcom Polski, ponieważ Inowrocław będzie ominięty i nie będziemy musieli stać w korkach.
Najtrudniejsze prace związane między innymi z budową obiektów inżynierskich, w tym wiaduktów, są już na ostatniej prostej.
Mamy na pięciu obiektach zaawansowanie około siedemdziesiąt pięć procent. Większość, na większości, na wszystkich obiektach mamy zabetonowane ustroje. Przystępujemy do robót wyposażeniowych.
Trasa między Sławęcinkiem a Latkowem to drugi fragment obwodnicy Inowrocławia. Pierwszy od strony Torunia w kierunku Poznania został oddany do użytku w dwa tysiące siedemnastym roku. Koszt całej inwestycji to ponad pół miliarda złotych. Inowrocław, Agata Chyłka.
To ważny dzień dla Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Senat uczelni ma dziś zagłosować w sprawie nowego statutu. Zdaniem części pracowników przedstawionej do konsultacji wersji likwiduje on autonomię Bydgoskiego Collegium Medicum w ramach U M K. Po poprawkach to zupełnie inny dokument, przekonują władze U M K. Kilka dni temu dziewięcioosobowa Rada Uczelni przyjęła projekt statutu, ale tylko jednym głosem przewagi. Przed salą Senatu jest nasza reporterka Joanna Wojnowolska. Obrady Senatu trwają od trzech godzin. Kiedy głosowanie?
Cały czas czekamy na głosowanie w sprawie statutu Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, dokumentu, który jest kluczowy w przyszłym funkcjonowaniu tego, tej największej w regionie uczelni. Przez ponad trzy godziny za zamkniętymi drzwiami sześćdziesięciodziewięcioosobowe gremium dyskutowało. W trakcie tej dyskusji zgłoszono około trzynastu poprawek do tego statutu. W tej chwili zarządzono przerwę, a komisja statutowa obraduje, czy te poprawki zostaną przyjęte, czy też nie. Natomiast po przerwie nastąpi głosowanie, ale do ostatniej chwili ten projekt nowego statutu U M K budził wiele pytań i sporów. Dyskusja nad kształtem nowego statutu U M K od wielu tygodni budziła ogromne emocje. Zdaniem części pracowników Wydziału Lekarskiego nowe zapisy ograniczają autonomię Collegium Medicum.
Brak określonych zasad finansowania. Nie będzie już klinik, oddziałów klinicznych, nie będzie samodzielnych oddziałów, pracowni na naszych wydziałach, więc likwidujemy coś, co trwało latami.
Collegium Medicum obok Wydziału Lekarskiego tworzą wydziały farmaceutyczne i nauk o zdrowiu. Uczelnia, która kiedyś była samodzielną akademią medyczną w Bydgoszczy, piętnaście lat temu została włączona w struktury toruńskiego U M K z gwarancją dużej niezależności. Dlatego bydgoskie środowisko naukowe z wielką uwagą przyglądało się nowemu projektowi statutu. Jego zawartość budziła w Bydgoszczy wiele wątpliwości. W poniedziałek do Senatu U M K zaapelował w liście otwartym poseł Platformy Obywatelskiej Paweł Olszewski.
Collegium Medicum w Bydgoszczy utraci niezależność, utraci samodzielność i będzie w stu procentach wchłonięte do U M K, czyli ta decyzja będzie szła w poprzek oczekiwaniom bydgoszczan.
W projekcie, którym zajął się na wtorkowym posiedzeniu Senat, dokonano jednak wiele poprawek. W sumie zgłoszono ponad pół tysiąca różnych uwag. Prawie połowę z nich uwzględniono. W tej wersji dokumentu po interwencji bydgoskiego środowiska naukowego Collegium Medicum jako jedyne na uniwersytecie pozostanie w randze kolegium. Przywrócono też funkcję prorektora do spraw Collegium Medicum.
Nowy statut w dosyć wąskim zakresie dotyka spraw Collegium Medicum. W żaden sposób nie ogranicza tej autonomii, nie zmienia sytuacji Collegium Medicum w stosunku do tego, z czym mamy do czynienia dzisiaj.
Zastrzeżenia do projektu nowego statutu zgłaszał też między innymi Wydział Politologii U M K. Jego kierownictwo krytykowało zapis o konieczności tworzenia wydziału przez minimum siedemdziesięciu pracowników naukowych. Te głosy sprzeciwu zostały wzięte pod uwagę i wydział mimo mniejszej liczby pracowników ma pozostać w strukturach uczelni.
Jest to statut taki typowy dla korporacji, raczej finansowej, gospodarczej niż dla, dla wyższej uczelni, gdyż no, nie było nigdy w zwyczaju, żeby, żeby pozycja rektora władza rektorska była aż tak bardzo dominująca.
W projekcie nowego statutu Wydziały Nauk o Ziemi oraz Pedagogiczny mają zostać wcielone w struktury innych, większych jednostek. Wydział Nauk Pedagogicznych ma być częścią Wydziału Humanistycznego.
Nie ma znaczenia, czy będziemy wydziałem, czy którego już zgodnie z ustawą nie będzie, czy będziemy instytutem. To jest kwestia jakiego rodzaju, jakiej jakości będziemy prowadzili i dydaktykę, i badania naukowe.
Członkami komisji, która pracowała nad projektem nowego statutu, byli zarówno toruńscy naukowcy, jak również przedstawiciele Collegium Medicum. Nowy statut powołuje do istnienia nowe jednostki, takie jak Rada Dyscypliny, Rada Dziekańska czy Rada Uczelni. Likwiduje zaś Radę Wydziału. Dokument opisuje też kompetencje prorektora do spraw Collegium Medicum.
Jeżeli się dokładnie przeczyta ten statut, nie widzę zagrożenia dla y, istnienia czy autonomii Collegium Medicum.
Zdaniem władz uczelni statut musi zostać zmieniony, aby jak najlepiej wykorzystać możliwości, które daje nowa ustawa dwa zero.
Chcemy zmienić te struktury, by uniwersytet był bardziej wydolny, jeśli chodzi o zarządzanie tym uniwersytetem, jeśli chodzi o efektywność prowadzenia badań naukowych.
Uniwersytet Mikołaja Kopernika liczy na to, że uda mu się uzyskać status uczelni badawczej. Nowy statut ma pomóc w uzyskaniu tych kompetencji.
Wczoraj język polski, dziś matematyka. Uczniowie ósmych klas zmierzyli się z zadaniami mimo trwającego strajku nauczycieli. Komisje nadzorujące udało się skompletować we wszystkich szkołach regionu. Bez problemu ma również przebiegać jutrzejszy test z języków obcych. Tymczasem pod coraz większym znakiem zapytania staje egzamin maturalny.
Na kilka minut przed egzaminem uczniowie powtarzali matematyczne wzory i próbowali poradzić sobie ze stresem.
Stresuję się trochę, ale to jest taki umiarkowany stres.
Jestem spokojny, czuję się mocny w matematyce.
Mimo trwającego strajku nauczycieli komisje nadzorujące powołano we wszystkich szkołach podstawowych i egzamin przebiegał bez zakłóceń. Kiedy uczniowie zmagali się z zadaniami, ich nauczyciele przypominali o swoich postulatach. O podwyżki walczą już dziewiąty dzień. Strajkujący nie otrzymują wynagrodzenia. To oznacza, że ich domowe budżety zmniejszyły się już średnio o tysiąc złotych.
Jest ogromne zmęczenie, jest strach, lęki związane z konsekwencjami jakby przede wszystkim finansowymi, ale jest też nadzieja. Myślę, że ta umiera ostatnia.
Na zakończenie protestu czekają nie tylko nauczyciele. Dla dyrektorów każdy dzień jest wyzwaniem. Muszą zapewnić opiekę uczniom, skompletować komisje nadzorujące. To do nich przychodzą rodzice zdenerwowani, że ich dzieci nie mają zajęć i nauczyciele, którzy, jak mówią, walczą o godność.
Ja myślę, że każdy jest zmęczony i czekamy jednak, żeby ten rezultat już się w jakiś sposób pozytywnie dla nauczycieli zakończył.
Z jednej strony coraz większe zmęczenie, z drugiej rośnie napięcie. Zbliża się czas matur, a uczniowie ostatnich klas szkół ponadgimnazjalnych nie mają nadal wystawionych ocen. Nie zebrały się też rady klasyfikacyjne. To oznacza, że egzamin dojrzałości stoi pod znakiem zapytania.
Najprawdopodobniej będzie można skorzystać z pewnego rozwiązania, które jest sugerowane przez niektóre kancelarie prawne.
By podjęte przez Rady Klasyfikacyjne uchwały były ważne, w zebraniach musi wziąć udział ponad połowa nauczycieli z danej szkoły. Kurator oświaty twierdzi jednak, że interpretacje tego przepisu są różne i w obecnej sytuacji można głosować w mniejszym gronie, składającym się tylko z osób niestrajkujących lub takich, które strajk przerwały, a nawet jednoosobowo.
To gremium będzie mogło dokonać kwalifikacji. No, w skrajnym przypadku Rada Pedagogiczna, jeżeli idąc tym tokiem rozumowania, mo- mogłaby się składać tylko z jednej osoby, czyli z przewodniczącego, czyli z, z dyrektora.
Trudno mi powiedzieć, jak dalece rząd chce zmusić do łamania prawa. Już złamał prawo w sprawie powoływania komisji. Trudno mi odpowiadać, jak dalece będą chcieli zmienić prawo i złamać to prawo. Prawo, ustawa o systemie oświaty mówi wyraźnie, że jest pojęcie kworum w Radzie Pedagogicznej i musi być co najmniej pięćdziesiąt procent uczestników Rady Pedagogicznej.
Na razie pewni, że będą zdawać egzamin dojrzałości, mogą być uczniowie zespołu szkół agroekonomicznych w Karolewie, gdzie dyrektor klasyfikował maturzystów jeszcze przed strajkiem. Wczoraj przedstawiciele komitetów strajkowych w Toruniu i Ciechocinku poinformowali, że mimo trwającego protestu zamierzają wystawić oceny końcowe uczniom klas maturalnych. Marta Jastrzębska, T V P trzy Bydgoszcz.
To jest główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze dzisiaj w naszym serwisie. Przygotowania do międzynarodowego zlotu skautów w Toruniu. Wielka majówka na piętnastolecie Polski w Unii Europejskiej. To miejsce, w którym głośno mówią o barierach, jakie napotykają i liczą na sprawne działanie w ich usuwaniu. W bydgoskim ratuszu odbyła się dziś sesja osób niepełnosprawnych. W imieniu swojego środowiska niepełnosprawni złożyli na ręce przewodniczącej Rady Miasta interpelacje w sprawach, które utrudniają im codzienne życie. W nadzwyczajnej sesji oprócz władz miasta i radnych uczestniczyli przedstawiciele warsztatów terapii zajęciowej, ośrodków szkolno-wychowawczych, a także domów pomocy społecznej.
Rehabilitacja, warsztaty czy aktywizacja zawodowa osób niepełnosprawnych odbywa się w takich miejscach, jak to na osiedlu Kapuściska. W wąskiej osiedlowej uliczce pojawia się często problem, by uczestnicy zajęć bezpiecznie na nie dotarli.
Wszystko przez to, że, że właśnie są, że właśnie jest tam za dużo samochodów, to, to zaczyna, zaczyna się brakować miejsce, miejsce do parkowania.
W takiej sytuacji osoby niepełnosprawne wysiadają z pojazdów na ulicę. Wyznaczenie specjalnego miejsca do parkowania to jedna z kilku interpelacji do Rady Miasta, która pojawiła się na sesji osób niepełnosprawnych.
Rozmawialiśmy z warsztatami terapii zajęciowej, iż można zgłosić miejsca Parkingowe dla osób niepełnosprawnych, ale jest to rzeczywiście kwestia, która dotyczy właśnie naszej mentalności społecznej i uszanowania tego, że osoby niepełnosprawne mają swoje miejsca i tego, żeby wiedziały, że te, że te miejsca są właśnie dla osób niepełnosprawnych zarezerwowane.
Powinna zmienić się nie tylko przestrzeń miejska, ale również sposób myślenia o osobach niepełnosprawnych. Dlatego wśród pomysłów zgłaszanych przez organizacje pozarządowe są również te dotyczące szerszego dostępu do wydarzeń kulturalnych czy pomocy w ich organizacji.
Żeby zorganizować takie letnie seanse filmowe właśnie dla osób niepełnosprawnych, czy też ich rodzin i opiekunów. Dlatego też prosiliśmy Radę Miasta o ekran i projektor.
Osoby niepełnosprawne każdego dnia napotykają bariery, których inni nie dostrzegają. Sesja osób niepełnosprawnych jest miejscem, gdzie mają być one rozwiązywane. Na wniosek niepełnosprawnych w ostatnich latach udało się między innymi obniżyć krawężniki, wyznaczyć dodatkowe przejścia dla pieszych czy doposażyć szkoły. Miasto zwraca uwagę również na komunikację. dziewięćdziesiąt procent autobusów w miejskim taborze to pojazdy niskopodłogowe i tylko takie mają w przyszłości pojawiać się na ulicach. Bydgoszcz, Katarzyna Ormanowska.
O swoich prawach i problemach rozmawiali dziś także seniorzy. Słuchacze Kazimierzowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Bydgoszczy spotkali się z Rzecznikiem Praw Obywatelskich doktorem Adamem Bodnarem. To część przygotowań do Olimpiady Obywatelskiej, którą seniorzy zamierzają zorganizować.
Jeśli chodzi o wybór pana Adama Bodnara, to jest wiele spraw senioralnych, które nie zostały rozwiązane. Jest, nie zostały na przykład rozwiązane również sprawy związane z pracą wolontariacką. Ja cały czas walczę o to, żeby w ustawie, która dotyczy wolontariatu, był zapis, że wolontariusz ma zabezpieczenie formalno-prawne i ubezpieczenie od, na wypadek, gdyby cokolwiek się stało.
Zawsze jak się spotykam z seniorami, to mówię przede wszystkim o ich aktywności obywatelskiej i o tym, jak ważne jest angażowanie się w różnego rodzaju formy wzmocnienia społeczeństwa obywatelskiego, takie jak chociażby Rady Seniorów, to tudzież Uniwersytety Trzeciego Wieku. W Polsce, można powiedzieć, ta aktywność senioralna jest niezwykle rozwinięta. W zasadzie sieć Uniwersytetów Trzeciego Wieku to jest chyba jedna z największych sieci organizacji pozarządowych w Polsce. Natomiast te spotkania służą także przybliżeniu działalności Rzecznika Praw Obywatelskich w odniesieniu do seniorów, ponieważ w Polsce my często mówimy przede wszystkim o tych aktywnych seniorach, o tych, którzy właśnie są w stanie przyjść na tego, tego, tego typu spotkanie. Natomiast zapominamy o tym, że mamy bardzo dużą grupę seniorów niesamodzielnych, takim, którym należy się odpowiednie wsparcie.
Pięć tysięcy harcerzy z całej Europy przyjedzie do Torunia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W mieście odbędzie się Intercamp. To międzynarodowy zlot skautów organizowany od pięćdziesięciu dwóch lat. Każdego roku za organizację zlotu odpowiada inne państwo.
To już pewne. Harcerski zlot Intercamp, wielka międzynarodowa impreza skautowa z udziałem kilku tysięcy młodych ludzi z dziesięciu krajów, odbędzie się w województwie kujawsko-pomorskim w Toruniu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
To również wpisuje się w dobrą promocję miasta. Spotkanie z młodzieżą, pięć tysięcy uczestników, to duże wyzwanie dla chorągwi i dla hufca.
Prawdopodobnie teren poligonu stanie się miejscem, w którym będą stacjonować harcerze. Intercamp to wspólne warsztaty, koncerty, piesze wędrówki po okolicy oraz wspólne śpiewanie przy ognisku. Wszystko łączy wspólny mianownik – dobra harcerska zabawa.
On się zawsze odbywa w okolicach Zielonych Świątek. I cóż, przyjeżdżają, zwiedzają miasto, w którym, w którym zlot się odbywa, mają zajęcia programowe, a potem naładowani pozytywną energią wracają do siebie do domów.
Organizacja zlotu to prawdziwy prestiż, bo o taką możliwość konkurują co roku wszystkie europejskie związki harcerskie.
Dzięki współpracy i pomocy Urzędu Marszałkowskiego i osobiście pana marszałka, zaangażowaniu pana wojewody kujawsko-pomorskiego i władz miasta ta impreza dojdzie do skutku.
Będą mogli się zapoznać z naszym regionem, z jego przyrodą, z jego kulinariami, bo jest przewidziany również tam taki dzień, że, że można poznać kuchnię, czyli to kulinarne poznanie jest takim najsympatyczniejszym sposobem na, na promowanie.
List intencyjny jest wstępną deklaracją dotyczącą wspólnej organizacji wydarzenia przez Urząd Marszałkowski, Związek Harcerstwa Polskiego, Wojewodę Kujawsko-Pomorskiego oraz Urząd Miasta Torunia.
Na pewno będziemy musieli ponieść pewne koszty związane z organizacją Intercampu, za to bardzo dużą partycypacją również wykazują się uczestnicy. To nie jest impreza, którą będziemy pokrywać w stu procentach z naszych środków.
Tegoroczna pięćdziesiąta druga edycja odbędzie się na początku czerwca w Holandii. Natalia Kurowska, T V P trzy Bydgoszcz.
A więcej o harcerstwie w rozmowie dnia. Gościem Anny Trzcińskiej będzie harcmistrz Jerzy Gębara, komendant Kujawsko-Pomorskiej Chorągwi Z H P. Początek o dziewiętnastej. To tragedia i strata dla światowego dziedzictwa kultury. Cały świat przyglądał się płonącej katedrze Notre Dame w Paryżu. Cały świat wyciąga też z niej wnioski. Władze Torunia postanowiły sprawdzić, jak zabezpieczone przed pożarem są gotyckie zabytki w mieście. Dziś wieczorem zarówno Toruń, jak i Bydgoszcz rozświetlą kolory Francji.
My w ramach projektu Toruńska Starówka dwa dokonaliśmy szereg zabezpieczeń przeciwpożarowych i nasze katedry i nasze kościoły są zabezpieczone. Niemniej w dniu dzisiejszym wystąpiłem do Komendanta Straży Pożarnej z prośbą o podjęcie działań mających na celu dokonanie oceny stanu zabezpieczeń, stanu przeciwpożarowego.
Miejskie zabytki są wyposażone w sygnalizatory informujące o wystąpieniu zagrożenia. To umożliwia natychmiastowe rozpoczęcie właściwych działań. Aby wyrazić solidarność z Francuzami, hala widowiskowo-sportowa Arena Toruń zostanie oświetlona dziś w barwach Francji. Wyświetlony zostanie napis Toruń dla Paryża. Podobnie będzie w Bydgoszczy, gdzie most uniwersytecki o dwudziestej zostanie podświetlony na niebiesko, biało i czerwono. Ogień w paryskiej katedrze pojawił się w poniedziałek tuż przed godziną dziewiętnastą. To jedne z pierwszych nagrań, które pojawiły się w mediach społecznościowych. Według Straży Pożarnej mógł mieć on związek z pracami renowacyjnymi tej budowli. Inscenizacje historyczne, koncerty, wspólne świętowanie piętnastu lat obecności Polski w Unii Europejskiej. To tylko część wydarzeń zaplanowanych na długi majowy weekend, które odbędą się w Bydgoszczy. Wyspa Młyńska ostatniego dnia majówki zamieni się w Wyspę Moniuszkowską. Koncerty i festyn organizowany będzie w ramach dwusetnej rocznicy urodzin kompozytora.
Długi weekend w Bydgoszczy rozpocznie Europejska Majówka Obywatelska, organizowana przez mieszkańców dla mieszkańców. Z okazji piętnastolecia Polski w Unii Europejskiej nie zabraknie wspólnego śpiewania, zdjęcia z flagą Unii i występów lokalnych artystów.
Jesteśmy w Bydgoskim Roku Wolności. To także kolejny powód, aby te ważne daty dla nas podkreślić.
To jest ważny moment w historii Polski, dlatego chcemy się cieszyć tą datą.
Majówka w Bydgoszczy ma być wyjątkowa. Przygotowano nie tylko inscenizacje historyczne, ale również koncerty. Na Wyspie Młyńskiej wystąpią Waglewsy, Sielska czy Afromental.
drugiego trzeciego maja to koncerty pod hasłem Dumni z Bydgoszczy. W zeszłym roku rozpoczęliśmy taki cykl weekendowo, weekend, weekend majowy koncertów, trochę jako przedłużenie urodzin miasta, które dziewiętnastego kwietnia się, się odbywają i chcemy to kontynuować, bo kilkanaście, być może kilkadziesiąt tysięcy bydgoszczan w zeszłym roku przewinęło się przez Wyspę Młyńską właśnie w te dni koncertowe.
W ostatni dzień długiego weekendu Wyspa Młyńska zamieni się w Wyspę Moniuszkowską. Okazją są obchody dwusetnej rocznicy urodzin kompozytora.
Wystąpią chóry akademickie, chóry dziecięce szkół podstawowych, szkoły muzycznej z Bydgoszczy, ze Strzelna, chóry męskie ze Żnina, z Grudziądza. Wystąpi Steve Nash, czyli Moniuszko elektronicznie.
Oprócz muzyki będzie też coś dla ciała, czyli stoiska z regionalną żywnością podczas Wielkiej Biesiady Moniuszkowskiej.
A teraz zapowiedź informacji sportowych. Artur Onacki, dzień dobry.
Dzień dobry, dziś w serwisie sportowym opowiemy Państwu historię Andrzeja Urlicha, który od niemal trzydziestu lat kolekcjonuje pamiątki związane z włocławską koszykówką.
Zmobilizowała mnie do, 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 do tego moja córka, która będąc małą dziewczynką zapragnęła, żeby chodzić na mecze i malować twarz w barwy klubowe.
Są nagrania, proporczyki, albumy, piłki, ale jak sam przyznaje, najważniejsze w tej kolekcji są wspomnienia. Więcej na ten temat w sporcie po wieczornym wydaniu Zbliżeń zapraszam.
Ciepło czy zimno, mokro czy sucho? Te tajemnice zna ponoć Alicja Kwaśniewska. Dzień dobry.
Witam serdecznie. Kwietniowa pogoda przyzwyczaiła nas do tego, że nadal musimy ubierać się na przysłowiową cebulkę. Rano warto jeszcze założyć cieplejszą czapkę i szalik, a po południu bardzo szybko pozbywamy się sporej części garderoby. Dzisiejszy poranek również przywitał nas delikatnym mrozem. Nadchodząca noc przyniesie lokalnie spadek temperatury poniżej zera, ale na szczęście jutro w ciągu dnia temperatura bardzo szybko wzrośnie nawet do szesnastu stopni. Słońca przez cały dzień nie zabraknie. Natomiast z cebulek, które zostały wsadzone do ziemi jesienią, właśnie teraz wyrastają piękne, różnokolorowe hiacynty. Wszystko wskazuje na to, że nadchodzące święta będą nie tylko kolorowe, ale też ciepłe i słoneczne. Zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody. Do zobaczenia.
Tyle Alicja Kwaśniewska, a teraz to wszystkie informacje. Wieczorne wydanie Zbliżeń o dwudziestej pierwszej. Do zobaczenia.